Na naszym odcinku. No ja, patrzcie, to jest nasz ten, co mieszkaliśmy dom. Chcecie go zobaczyć, to was oprowadzi. Może Maja, bo jest normalnie ubrana. <laughs> Dobra. Tutaj łazienka, to widzicie, tutaj będą się prowadzali nowi ludzie. Sprzedaliśmy ten dom, a my kupiliśmy sobie nowy. Nie wiem, jak tam jest, ale na pewno ma 3 piętra. Dobra, patrzcie. Tutaj, jak widzicie, no już jest trochę zrobione. Oni już sobie tutaj trochę zorganizowali ściany, co jest nasze pole. No pole chcieli zostawić akurat, w sumie to się prawie nic nie zmieniło. No i tak wygląda ich łazienka. No dlaczego się, nie pytajcie się, czego tu jest takie coś. O, bo oni takie chcieli. No wiem, jest strasznie brzydkie. No i no to się wprowadzamy do tego nowego domu, jak ja się cieszę. Na pewno będę miała na trzecim piętrze pokój, a one będą mieli po trzecie piętro to jest taki jeden wielki pokój. No to chodźmy, no w sumie. Wszyscy wszystko mają? Tak. No to jedziemy. Janek! Za chwilę powinni tu być! Kto? No nasz domek najpiękniejszy. Oj. Będą na... Tutaj jest nasz dom, oprowadzimy was troszkę. Pan pokaże. Za chwilę przyjdą, Janek. Dobrze. To ja sobie pooglądam coś w telewizji. Nie, bo dopiero sprzedałam kanapę, ale ja wiem, jak ty sobie lubisz posiedzieć. Lubię, lubię. Okej, jesteśmy. Chodźcie wszyscy, musimy zadzwonić. Tu jest w ogóle jakiś dzwonek? Jest. O, zadzwonili nasi goście. Hello! Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam. Tak, to jest wasz dom. Tak, to jest wasz dom. O wow, ale ładnie. Jak się wchodzi, to od razu się chce tutaj mieszkać. Dobrze, jejku, widzę, że mieliście tu dużo rzeczy, to odłóżcie te wszystkie rzeczy, maski z siebie ściągnijcie, bo widzę, że masz, no Nela to jest. Że widzę, że macie już ich dużo, co wy tak jesteście ubrani dziwnie. Pani nie wie, co się stało z naszym domem. Okej, okej, nieważne. Wow, no to ja was wszystkich oprowadzę. Dobrze. No i tak, tutaj mamy wejście. No, ładne, ładne. Nie powiem, że brzydkie.
Okej. To jest kamera, będzie was obserwowała, ale pani nie będzie tego widziała. Nie, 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 nie. Okej, tutaj jest winda. Słyszałam, że pan chciał taką windę. No dobrze. Idziemy do kuchni. Wow, ale piękna, podobna do tamtej. A tu jest Czesław. Hej, Kaziomale, będziecie mieć mój dom? No, chyba tak. Tutaj jest dla jakiegoś, nie wiem czego. Aha, a mogę otworzyć lodówkę? No otwórz. Pełna, pełna! A szafy są pełne? No pełne rzeczy nowe. Mhm, patrzę. Okej, tutaj są, widzę, miski. Tutaj są talerze. Oj, przepraszam, krzesło mi się jakoś tak uwinęło, ale już je naprawiam. Nie pani, nie pani nie naprawia, naprawiam. I pani powie, czy chce ten dom. Na pewno chce. Bo z tamtym to już nic. Okej, jest teraz lepiej? Tak, tylko szafki. Aha, dobra. Okej, jest okej. Dobra, no to dalej. Tutaj mamy dla jakiegoś dziecka bawialnię. Bawialnia, my w naszym domu nie mieliśmy takiego fajnego. Nie mieliśmy w ogóle takiej rzeczy, mamo. A teraz mamy. Slimy można tu robić, a ja nie wzięłam moich. No to trudno, chodź dalej, idziemy. Ej, nie trzymaj mnie, ja nie lubię cię. Może im nie dawajmy. Nie, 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 oni już zapłacili. Tu jest miejsce. Aha, a my pieski, gdzie one są? Nie wiem, dałem ich do jakiegoś schroniska nowego niby. Aha, tam gdzie kupiliśmy tego plamę. Tak, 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 właśnie tam. O, jaki ładny telewizor, taki jak my mieliśmy. No super, cieszę się. Kanapa rozkładana. O, idealnie, super, super, super. No, pole. Wow, basen! Nie, Nela, nie, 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 nie. Wow, ale... Juhu, jak fajnie! I mini basen dla ciebie. O, wow, a tutaj możemy sobie siedzieć, a tu skakać. No to sobie poskacz. I tutaj są piłki, widzę, że to dla Kuby. O, super. No tak, tak, dla Kuby, tak, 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 tak. Który to Kuba? No ten, ten. Nie wiesz, nie mów mojego imienia. Dobrze. No to, a gdzie są nasze pokoje? Tam na górze, proszę się nie martwić. A słyszałam, że są trzy piętra. No bo są. Poczekajcie. No bo są, no to chodźcie do windy, na pewno jest większa. Winda jest większa? Winda jest większa, ma 1500 centymetrów. Tyle nie ma, a pomyliłam się, ja już nie pamiętam. Dobrze, to chodźmy może na tą górę. No to chodźmy.
Okej, już jesteśmy. No to tak, tutaj będzie łazienka. Okej, wszyscy, ty sobie tu zostań. Ja nie wiem, gdzie mam pokój nawet. A, zobaczysz, my też mieliśmy syna, ale on się już wyprowadził. I chcieliśmy już sprzedać. Aha, kiedy się wyprowadził? Tak, 3 dni temu. Aha, dobra, dobra. A gdzie pani teraz będzie mieszkała? No chyba pani wie. Aha, pani nam sprzedała dom i my pani sprzedaliśmy dom. Dokładnie, super. Dobrze, dobrze, super. Czyli ta pani będzie mieszkała w naszym domie? Serio, mamo? Przestań, Kuba. Dobra, dobra, dobra. Przepraszam, przepraszam za niego. Potrzymaj, Piotrek. Okej, łazienka. O, moje ulubione pomieszczenie. Co to jest? Papiery, pieluchy, nie wiem. O, wow, ale tu pięknie. A tu, no jakieś takie kosmetyczne rzeczy. No, pani się postarała. A to my budowaliśmy wszystko. Ale naprawdę pięknie. Dobra, teraz będzie wasza sypialnia. O, wow, ładna nawet. Nawet chyba powinna. No bardzo ładna. Wow, ale o, doniczka z cytryn? No wiem, ja ją kupiłam, sama ją zrobiłam. To czy pani ją kupiła, czy sama ją zrobiła? No, zrobiłam i kupiłam. A to jest Kuby pokój. Co? O wow, mogę tutaj nagrywać moją ulubioną grę. Jaką? Jest ten Roblox. Wow! Wow! A tutaj co mi pokazuje? O, różne rzeczy. Ale mam łóżko, jakie piękne. Mogę sobie tu grać? No graj. Super, dzięki mamo. Znaczy, podziękuj pani. A tutaj jest dwa pokoje po... Aha. A dla kogo, mamo, jest ten drugi? Nieważne. To będzie twój. Masz dwa łóżka. Aha, super. Wow, te jest super. A te? Te wygląda na jeszcze ładniejsze. A ja też miałam dwie małe córki, więc dlatego idealnie, super, super. Idealnie, no dobrze, dobrze. No to proszę, idziemy dalej. To my już wszędzie byliśmy chyba w tych pomieszczeniach. No to chodźmy na górę. To ja może zostanę. No to zostań. Będę się tutaj bawiła. Za chwilę muszę wszystko obczaić. Dobra, a my może chodźmy, żeby się upewnić.
To ja zostanę z nimi może lepiej, dobra.
Hej, dzieci! Cześć. Hej, pobawimy się później. Aha. Ja tu będę stał. Okej, to stój. Dobra, no to jedziemy. Jesteśmy, witajcie. Wow, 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 ale ładna. Na pewno ładniejsze niż miałam pokój. Teraz mam, a nie z tym Kubą. A tu pusto, czego? A tutaj jestem na ubranie. A to ja nie mam innych szuflad?
Kto pierdnął? Wow! O bo... Nieważne. Dobra. <laughs> A, to taki kwiatek pani pierdzi. O. Nie martwcie się nim, tak raz się zdarzyło i nic się nie stało. A tam, no proszę, jakie krzesło. Przecież to nie dla naszej córki to nie jest pokój. Jest. Wow. Mhm. Wow, kosmetyczka. Miałam taką samą w domu. Piękne. O, łóżko. Na pewno ładniejsze niż miałam. A to co to? Mogę się tak zrelaksować. Co tam się... Serio? Tak, moje dziecko lubiało takie rzeczy. To jest spa? No, takie spa, spa. Aha. Dobra, nie spodziewałam się tego, że będziemy mieć w domu spa. Nie macie, przestańcie mi tak przezywać. Okej. Nie czuję się za dobrze. Nie czuję. Oj, proszę pani, ten kwiatek chyba nie dla nas. Dla was idealne, dobrze. A nasz dom nie ma. <coughs> Nasz dom nie ma takiego czegoś. Ale dobra, nieważne. Możecie tutaj zamieszkać. Nie, musimy tu zamieszkać. Aha, dobra. Dobra, to okej, to niech wam będzie, a ja nie wiem. To ja może tu zostanę, no to zostań. To my kupujemy ten dom, za ile? No, mówiłam już. Znowu, przecież jejku, ten kwiatek. Ale fajne tak pierdzić. Dobra, chodźmy już wszyscy. Nie ma co się lenić, raz się zdarza. No dobra, no. Okej, już jesteśmy. To my pani płacimy tyle, okej, okej, okej. Proszę nam jeszcze to naprawić, dobrze. Proszę. Dziękuję dla pani, dla pana super interesy. Dobrze, do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. <laughs> Okej, teraz musimy to wszystko ogarnąć. O to, tą kupę. Dobra, wszyscy bierzemy to, nie wiem. Musimy jakoś sobie z tym poradzić wszystkim. O, bo pierwszy raz założyłeś to. Nie przejmuj się. No dobra, nieważne.
Dobra, dzieci, pomóżcie nam. Już jesteśmy, no co? No, poczekaj, gdzie jest Nela? Nela! Dobra, nieważne, Nela. Pewnie jeszcze tam jest, dobra. Gdzie jest tata? No, to jest tata, aha. To ty sobie weź o to i to. Dobra, chodźmy już na górę się wszyscy ogarnąć. No to chodźmy. No to okej. Okej, już jesteśmy. Wszyscy bierzemy to. Mhm. No i się rozpakujemy. To okej, to się rozpakowujemy. Dobra, wszyscy się już rozpakowali. Widzicie, jak są ciuchy wszędzie. O, czekajcie, to nie da szuflada. No mało ma Nela ciuchów, naprawdę. No tutaj też są jakieś ciuchy. No nie pytajcie się, dlaczego jest jeszcze drugie łóżko. To będzie może jutro nagranie. No ja też już mam dużo ciuchów, naprawdę mam ich dużo. No Maja też ma, tutaj jest łazienka, już wszystkie rzeczy są na miejscu. No to jeszcze jedno, jeśli wam się odcinek podobał, to dajcie łapkę w górę. No i na razie, pa! Buziaczki!